Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see it's our town of Halloween.
Witajcie, witajcie, zapraszam was wszystkich do obejrzenia drugiej części Don't Starve. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, dzisiaj jest 24 grudnia 2012 roku. Jest to Wigilia i bardzo wesoły dzień. Życzę wszystkim wesołych świąt. Mam nadzieję, że spędzicie go w rodzinnym gronie i będzie bardzo wesoło, jak to często bywa na święta. Od początku zaczynamy od drobnej wtopy. Ponieważ tak wyszło, że zginąłem w poprzedniej <laughs> grze i musiałem zacząć od nowa. Poczyniłem pewne przygotowania. Odkryłem część terenu. Tutaj mam dzisiaj, będziemy zwiedzać trzecią wyspę. Tam jest jeszcze czwarta i tu pewnie będzie piąta. Dzisiaj zwiedzamy wyspę. Kolejną, tutaj są farmy, no tam skrzyneczki z kupcią i nawozem. To to samo. <laughs> No dobra. Chodźmy zwiedzić tą wyspę. Wziąłem jedzenie, zgromadziłem. Wczorajszy cały dzień w tej grze gromadziłem jedzenie, o nasionka przydadzą się. Dobrze, idziemy, idziemy. Bez obijania bawełnę. Chodźmy zwiedzić to. Mamy cały dzień na zwiedzanie dzisiaj. Ha, ha, ha. Dopiero co się zaczęło, więc... Tutaj są bardzo śmieszne takie wąziutkie dróżki łączące wyspy. O takie oto cosie. Wąska ścieżka łącząca wyspy. Pewnie spotkam dużo potworów po drugiej stronie. Tak mi się wydaje. Daleka ta ścieżka. O dobra, widzę. I następną wyspę. Tak, spadaj. Gniazdo pająków. Flinty. Dobra, policzymy się z panami pajączkami. Szlit, tam jest ten. Cholera, no. Nie lubię go. Dobra, nie będzie walki z pajączkami. Nest jest empty. Empty, motherfucker. Dobra. Tutaj jest jakiś... Jakaś nieładna kraina. I... Kamienie. Gdzie jest kilof? Gdzie jest kilof? Coś mi no... Zjeżdżaj.
Frajerstwo. Przydałaby mi się broń. Jednakowoż czegoś takiego nie posiadam. Au. Wy nic nie widzieliście? Nic tu nie zaszło. Cholera no. Pff. O Boże no. Pff. Ale dupa. Fajnie, fajnie, cudownie, wspaniale. Po prostu pięknie. No lol, było wziąć zbroję. Ach, dobra. Trudno. Kapelutek na głowę, żeby mi zimno nie było. La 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 la. O, krzaczek. Jest krzaczek, o, jest flint. O, jeszcze jeden. Dobrze, siekiera potrzebna. Idziemy zrąbać drewno. Hop, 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 chop, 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 chop. Chop, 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 chop. Chop, chop, chop. Pa, para, pa, pa, pa. Wciągająca rzecz. Dosyć, szczerze mówiąc. Tu, tu. Tu, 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 tu. Jak widzicie, mam już drugi poziom, ale nie chcę grać tamtą babką, bo mi się lepiej gra panem tym właśnie. Jak on się nazywał? Wilson. Ponieważ mi się wydaje, że to jest tak jakaś, jakieś takie <laughs> może trochę za bardzo wczuwanie się w rolę, ale trochę jak Taki jakiś... No postać taka jakby moja, nie? Takie jakieś... Fajnie wygląda, nie? I takie tam. Zaraz muszę zrobić Celinę. To sobie zrobię włócznie. O. I od razu zniszczymy to gniazdo. Spadaj, pająku. Aha, ha, ha, gin. Spadaj, Rusku. A, o. No jak miło. Gniazdo zniszczone. No co ty, nie zmieścisz wielkiego kamienia do kieszeni? No wiesz co? No dobra, wiem, że nie jesteś bezimiennym bohaterem, który by chciał wszystko do kieszeni, ale... Ej, gdzie jest moja siekiera? A tu jest, dobra. La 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 la. Chop, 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 chop. Aha, właśnie. Jakby to... To jest gra całkiem darmowa, jeżeli ktoś chce, to nawet nie ma rejestracji, po prostu grasz. I to jest wersja beta. Jak na razie. Tu, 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 tu. Tak dla przypomnienia. Tach, ciach, tach, ciach, tach, ciach, tach, ciach, ciach, tach, ciach. Ciach, ciach. Zjemy te drzewka. Moim rekordem jest na razie 17 dni, zresztą widzieliście. Ale przynobiłem. Trochę, nie? Jeszcze sobie zrobię plecak. Aha, jeszcze. Aha, patyczki muszę mieć. Muszę najpierw zabrać patyczki w takim razie. Bo nic już nie zmieszczę. O, są. Ha. Dobra, jest plecak. Nie wiem, po co mu patyczki do plecaka, ale dobra. Chociaż sobie mogą się przydać na stelaż. Hop, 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 hop. Hop. Dobra jest. Ta, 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 ta. No, rozkop to. Haha.
Ha, złoto! Ale jestem bogaty. Hu, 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 ha, ha. Hej, zbierz to. A, trzeba rozpalić ognicho. No już prawie było dosyć ciemno. Włócznia, nie wiadomo, nigdy. Aha! Ho. Tu. Jestem dzikim kolesiem, panem Wilsonem, który biega do ogniska. Ratatatatata wokół ogniska, la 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 la. Oj, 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 hej, oj, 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 hej, oj, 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 hej, oj, oj, oj. Bawiły się w Indianina. Ha. Ha, tak. Trochę nudy, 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 dy, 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 nudy, dy, dyski. Tu, tu, tu. Hehe, głodnemu chleb na myśli. Ta, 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 ta. Gdzie jest drewno? Gdzie jest drewno? Drewno, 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 drewno. Hopla. Dodałem paliwcia. Dobra, posadzimy jedno zastępcze. La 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 la. Jeszcze tylko doczekamy się dnia. Tu, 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 tu. Buffalo hat. La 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 la. Tu, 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 tu. On się tak śmiesznie rusza, tak nogami na wszystkie strony. Widzicie? Tu, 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 tu. Napis zasłania. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nudy straszne. Nie mam dość. A nie mam dość, a nie chcę się już robić. Dobra, chodźmy dalej. Go get someone. Tu, tu, tu. Jak to? O ty, niedobre. Kilofa trzeba zrobić. Jak to dwa patyki? Lol. Nawet nie zauważyłem, że potrzebuję dwa. O, jest patyczek.
La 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 la, uderzamy na dół. <clears throat> Bierzemy to. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Na, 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 na. Ale ja znowu zaczynamy od nowa. Takie trollowanie. Ale parę odcinków nagram z tego, mi się bardzo podoba. Pach, pach, pach. La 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 la. Nasionka. Ta, ta, ra, ra, ra. Hop, hop. Aha, już nie ma dość siły, żeby machać się tym. To jest bardzo ciekawe, jak ma za mało jedzenia, to nie ma dość siły, żeby walczyć ani kopać. Ciekawy motyw, bardzo realistyczny, zwiększa realistyczność. Chociaż i tak w takim klimacie nie da się utrzymać realistycznej gry. No bo powiedzcie sami, czy w takim klimacie można utrzymać grę, którą ma takie realne podłoże, że to było tego dnia dokładnie, tak się mogło stać, ale w takim klimacie rysunkowym. O. Masz siłę, kop. I nie kombinuj. Huh. Tu, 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 tu. Patyczki. Dużo patyczków. Dobrze. Marchewka. Pójdziemy tam od razu, nie będziemy się pieścić. O, nasionka. La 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 la. Giń. Ła, jaką mnie walnąć. Farta miał. Dobra, dwa gniazda rozwalone jednego dnia.
O, indyk, indyk, bierzemy go. Chodź tu. Chodź tu, złama się. Już mi dalej nie uciekniesz. Ha, ha, ha. Niezły las, może zrobimy sobie trochę drzewa. A, schowało się przede mną. Raczej próbowało. Dobra, nasionka. Włócznia. Dobra. Kolejny indyk. To teraz są święta, a nie Dzień Niepodległości. Kilof, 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 kilof. Tu, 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 tu. Trochę tu. O, nudnawo. <laughs> Cia, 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 cia. Jak zwykle. Bywa momentami nudnawa ta gra, ale ostatecznie spoko. Tu, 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 tu. Znaczy, niektórym się może nie podobać.
U, to pewnie da sporo tego. Co tak mało? Lol. Takie dobre, a tak mało ci dało. Żarłok. Ha. Ran, ale skał. Mógłbym je rąbać cały dzień, ale co mi to da? Te dźwięki potrafią przestraszyć. Albo jeżeli wejdziesz w ten. Jak wejdzie się w ciemność i powie się it's so dark i będę tak łaził po ciemku, to po takim dźwięku zginę. Jakiś czas po takim dźwięku zginąłbym. Jest to takie... To jak nie wyjdę z ciemności, to będzie śmierć na miejscu. Zgon. To trochę głupio tak zginąć. No ale cóż, tak to jest zrobione. Hop, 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 hop. Kopaj to. No. O. Kamieni mi raczej nie zabraknie. Oj, kilof mi się skończył. Jeszcze jeden zrobimy i chyba przestaniemy kopać, co? Wystarczy nam na dość długi czas. Przynajmniej powinno. Taki zapas 80 kamieni to jednak jest trochę. La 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 la. O! Patyczki przydadzą się. Ha.
Ten świąteczny klimacik już mi się daje we znaki, <laughs> hehe. Tu, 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 tu. Już zaczynam śpiewać piosenki świąteczne. Jeszcze tylko kolęd brakuje i będzie full max zestaw. Tu, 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 tu. O, siemasz frajerze. Dawaj to coś. Ła. To mi się udało, nie? Jak tak będziesz zabierał ludziom itemy, to długo nie przeżyjesz, chłopie. Dobra, mam trochę więcej HP. Jeszcze tego dziada by trzeba było jakoś wydymać, żeby mu zabrać to coś. Dziękuję. Do widzenia. Spadam stąd. Asio. Odwal się. No odwal się ode mnie, no. Uparciuch. Spadaj. Zaprowadzę go do bizonów. Może go bizony stratują na kawałeczki. Ratujcie mnie, bizonki, ratujcie mnie. Bo mnie jakieś gówno goni. Help, help. Gdzie jesteście? Dobra, słyszę je. Dobra, dobra, są. No ratujcie mnie, no. Ratunku. No spadaj, ratuj, no. Jakie dziady. No nie uratują mnie. Nie mogę przed nim wiecznie uciekać.
Nie. Au. Aj. Teraz się na niego rzuciły. Teraz! Serio? Really? Serio? Nie. <sighs> Ta gra jest jednak trochę oporna. To znaczy po jednym, dwóch, trzech deadach ostatecznie odechciewa ci się totalnie grać i mówisz: walę to. Mam to gdzieś, niech sami się tam bawią w to, nie? Ale może jeszcze będę grał, nie wiem. Na razie naprawdę mi się nie chce. Po prostu. Już mnie tak zanudzili, że <laughs> szczególnie, że te bawoły mi w ogóle nie pomogły, jaki, cokolwiek to jest, po prostu pomogły mi wtedy, jak zginąłem, to naprawdę jest rychło w czas. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeszcze raz wesołych i spokojnych świąt. Do zobaczenia i pa pa.